Horoskop astrologiczny na 5 listopada, moi drodzy, środa. Dzień dobry, moi drodzy. Środa przynosi nam dzisiaj punkt kulminacyjny emocji, czyli księżyc w znaku byka tworzy opozycję ze słońcem, co oznacza, mówiąc wprost, pełnię księżyca. To czas rozliczeń, decyzji i moment, w którym serce mówi głośniej niż rozum. Pełnia w byku konfrontuje nas z tematem bezpieczeństwa, wartości, ale też i zaufania do życia. Możecie dzisiaj poczuć potrzebę zatrzymania, by zobaczyć, co naprawdę daje nam spokój, a co tylko iluzję stabilności. Niebo dzisiaj sprzyja pełnej refleksji nad relacjami z ciałem, materią oraz przyjemnością. Czy potrafimy przyjmować dobro bez poczucia winy? Czy pozwalamy sobie na odpoczynek? Księżyc, moi kochani, w znaku byka przypomina, że duchowość zaczyna się w naszym, moi drodzy, ciele. W prostym oddechu, w ciepłej dłoni, w smaku herbaty. Z drugiej strony opozycja ze Słońcem w Skorpionie odsłoni to, co jest wokół nas ukryte, tak? Możecie dzisiaj dostrzec, kto naprawdę wam sprzyja, a kto tylko korzysta z waszej energii. Moi drodzy, to dzień, można powiedzieć, idealny na oczyszczenie przestrzeni wokół nas, zarówno tej fizycznej, jak i naszej wewnętrznej, emocjonalnej. Dlatego pozbądźcie się rzeczy, które nie rezonują z waszą aktualną energią. Po południu z kolei energia się uspokoi, a wy możecie poczuć bardzo głęboką ulgę. Moi kochani, wieczór z kolei przyniesie miękki blask pełni. Zapalcie świecę, podziękujcie sobie i życiu, nie musicie już walczyć. Wystarczy po prostu, moi kochani, zaufać cyklowi, który wie, że kiedy coś się kończy, a kiedy coś zaczyna się na nowo. Moją radą jako astrologa na dziś jest to, abyście zrobili rytuał wdzięczności za wszystko, co już macie i za wszystko, co właśnie u was dojrzewa. Szczęśliwe znaki to dzisiaj, moi drodzy, byki, skorpiony i panny, a szczęśliwe liczby dzisiaj to 2, moi drodzy, 8 oraz 20. A amuletem dnia, który wam polecam, agat mszysty. Tak, moi drodzy. On wzmocni połączenie z naturą i spokojem waszym ciałem. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się.